Cześć, z tej strony Herbert i dzisiaj będzie recenzja najnowszego telefonu. Jest to telefon marki... Yy, czekajcie, widać? Yy. Nie wiem jakiej marki, zapomniałem. Może piszę w środku. Dobrze, marki, marki Goliath. Yy, to jest najnowszy w ogóle telefon. To jest po prostu szczyt technologii. Widzicie ten ekran? Miliard megapikseli. Spójrzcie na to. Spójrzcie po prostu. Kamera, wydaje się, że nie ma kamery, prawda? Ale ma. Tutaj jest ukryta kamera. Nie widzicie jej, bo jest ukryta. Też ma, ta ma dwa miliardy megapikseli kamera. Widzicie? To jest technologia. To jest technologia. Dobrze. Yy, wyświetlacz da, yy, jest bardzo piękny, klawiatura. Zasilany jest bardzo... Yy, ma ładowarkę tutaj wejście. Yy, nie potrzebuje dużo energii, właśnie w tym jest najlepszy. Cho, yy, bardzo szybko się ładuje, normalnie w, w pięć minut. Yy, ma pojemność... <laughs> O Jezu. Ma pojemność... Yy, ile on może mieć po... Czekajcie. Ile on ma pojemności? Ile tutaj pisze? Aha. Półtora. Tak. Yy. No. Tu ma pojemność jakieś półtora tera, teraamperogodzin. No, mówię, to jest technologia. Patrzcie, tutaj działa. Wyświetlacz na razie jest wyłączony, bo nie chce się zużywać. To jest taka nowa technologia. Słyszycie to? Tutaj działa, się, się włącza. O. Dobra, dzwonimy do Chrisu czterysta siedem. Okej, okay, nie działa. Widzicie, gramy sobie w Tetrisa, nie wiem co tam. Yy, niestety jeszcze nie da się tutaj mieć funkcji, nie wiem, YouTube czy jakieś rzeczy. A może tak, jak wygląda od środka. Mhm. Wow. Widzicie to? Po prostu procesor yy, dziewięćset yy, giga ramu, prawda? Głośnik tutaj, patrzcie jaki duży. To jest technologia. Słyszycie to? Słyszycie to?
Właśnie. Tutaj jest takie najnowszy w ogóle klawiatura najnowsza. Oczywiście ekran. Widzicie? Ekran jest bardzo cieniutki. To jest oczywiście dotykowy, tylko jak mówię, jest na razie włączony, bo nie jest podładowany, chociaż. No, widzicie, nie jest naładowany. Tak. Ma taki, na razie sobie włączyłem interfejs od Nokii. Widzicie to? Klikam sobie. To jest dotykowy, patrzcie. W ogóle brak przewodów, to jest w ogóle na bezprzewodowy. To jest taka najnowsza też technologia. To jest po prostu tutaj sprawdzacie, macie Touch I D, co nie? Tutaj jak klikniecie, to jest Touch I D, tutaj jest jakiś przycisk, znaczy tu jest do resetu, coś tam. O, w środku to, to jest technologia, no. Magia. No. Patrzcie, to jest ekran. Tak, możecie sobie taki kupić za dwadzieścia tysięcy złotych. A ten, taki ekran oczywiście. A ten telefon to normalnie nie wiem. Ja go dostałem od bardzo bogatego wujka. On tam, patrzyłem na internecie, dwa miliony chyba kosztuje, widzicie? To jest technologia. Tak, najnowszy. Mm. No po prostu, no, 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 patrzcie na to, widzicie? To, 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 to. No, spójrzcie po prostu na to, no to, to przecież jest, no, jeszcze w ogóle pięknie, bardzo jest mały w ogóle, plyk, bardzo wytrzymały. No, tak. Raczej mm. Da się na nim robić muzykę. Słyszycie to? To jest po prostu kody na te, na, na cheaty do latania w G T A. Słyszycie to? Klikacie sobie tak i macie cheaty. Macie kody na latanie. To jest piękne. Albo, prawda, jeszcze znam kody na hmm, dwieście subskrypcji dla PewDiePie'a. Patrzcie, robimy coś takiego. I już. Su- PewDiePie ma dwieście subów. Teraz na tysiąc. Nie, dobra. Nie, te, te, te na tysiąc trochę nie działają. Okej, jest dziewiąta trzydzieści. Tak? No, trochę się zegar spóźnia, tutaj się ustawić. Mam tutaj podgłośnienie. Włącza się, klikając po prostu tutaj. No, bardzo malutki. Tak, polecam. Znaczy, polecam, o ile macie zawsze dwa miliony, tak? Bo bardzo po prostu super jest telefon. Polecam. Na razie i cześć.